Tak piszczałaś, ale ja się naprawdę boję. Przecież na tym czacie wszystko jest. No patrz, opowiem ci wszystko. Hej Teresa, ha, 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 ja cały czas cię obserwuję. No i później napisałam to do mojej koleżanki, że to wywaliłam, ona nas obserwuje, nie? I teraz ona napisała przedtem: ja cię widzę, ha, ha, ha. Ja zapytałam się jej, gdzie jest, skąd, no jak nas widzi, to gdzie my jesteśmy. Ona powiedziała, że na górze z dziewczynami, czyli z tobą i z moją koleżanką, tą Kornelią. Ja się zapytałam, y, skąd, jak ty to wiesz? A ona napisała, ha, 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 nie dowiesz się nigdy. I, i teraz właśnie tam na ulicy